Witōm wŏs, kochani, na mojim ślōnskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiej mōm do wŏs szybki i przepyszny obiadek. Kociołek gospodarza. Je szybki do zrobiynia, bo wszystko warzymy w jednym garcu. Potrawa ta je bardzo sycōncŏ i miynsnŏ. Zaprŏszōm wŏs do gotowania, ale niy zapōmnijcie ôczywiście ô subie i ô lajku. I dziynkuję wōm za to, że tu ze mnōm jesteście i zapraszōm wŏs na filmik. Potrzebować bydymy kilo miynsa, jŏ mōm tu gulaszowe, pōł wołowego i pōł wieprzowego. Do tego mōm sam jakeś 200 gram kiełbasy, jakeś 100 gram boczku wędzōnego, wszystko pokrojōne w kostka, cztery duże kartofle, dwie duże papryki, por, dwie marchewki. I tutaj mōm pokrojōnõ cebula w kostka, ta jedna dużŏ, czosnek, grzyby i borowiki tam jeszcze miałach. I po prostu to, co mŏcie w lodōwce, to możecie do tyj zupy wrzucić. To je tyż take czyszczynie lodōwki. I tak, w garku teraz rozpuszczōmy 2 łyżki masła klarowanego. Jŏ do wszystkigo używōm tego masła. Je to ô wiele zdrowsze. W Niymcach nazywŏ sie to Butterschmalz i to idzie wszyndzie kupić. I tak, dodajemy nasze całe miynso i je podsmażōmy. I w tym czasie zabierōm sie za ôbieranie i krojenie w kostka kartofli. Potym przidzie marchewka, papryka. Moje miynso już fajnie wyglōndŏ. Dodaja do tego ta kiełbasa i boczek. Wszystko razym smaża dalij. Dodajemy czosnek, dodajemy cebula. I wszystko razym podsmażōmy. Oczywiście niy zapōmnijcie ô miyszaniu. Trzeba tam co chwila przemieszać. Jak miynso, wędliny sōm już tak fajnie podpieczōne, to dodajemy kartofle.
Następnie przychodzi kolej na nasze grzybki, na pora i na marchewka. Wszystko przemieszać, lekko podusić i na sam koniec dodaję jeszcze pokrojoną w kostka papryka. I teraz przyjdzie czas na przyprawy. Ja używam tu ino czarnego pieprzu, soli i dodałam ino troszkę majeranku i troszkę gałki muszkatołowej. I to było wszystko z moich przypraw. I zaś wszystko dobrze wymieszać i pod pokrywką zaczynam to dusić. I teraz dopiero dodaję trochę tej gałki muszkatołowej i trochę do tego majeranku, ale tak nie za dużo, żeby nie zabijać tego swojskiego smaku z tej kiełbasy, z tego mięsa. I wlewam litr bulionu. Wszystko jeszcze raz tu przemieszam. I pod przykrywką gotuję to na małym ogniu. U mnie już wszystko jest fajne, mięciutkie, wszystko fajnie wygląda. Mam tutaj 2 łyżki mąki. Rozpuszczę je w trochę zimnej wodzie. Do tego daję tak może 2 łyżki przecieru pomidorowego i tym zagęszczam mój kociołek.
Na sōm kōniec wrzuciłach tu jeszcze pokrojōnõ zielōnõ cebulka. Można dodać jeszcze trocha pietruszki. I mōj kociołek gospodarza dla całej rodziny jest gotowy. I najlepij taki kociołek smakuje ze sznitōm z tustym i ze swojskim kiszonym ôgōrkiym. Kociołek bōł przepyszny, całej rodzinie smakowało, także zapraszam Was do wykorzystania tej recepty. I widzimy się znowu na następnym filmiku.